Witam serdecznie. W odniesieniu do mojego filmu Pracuje szef nie płaci powiem Wam dzisiaj o bardzo istotnej kwestii. Co zrobić w sytuacji, kiedy pracujecie i nie otrzymujecie wynagrodzenia za swoją pracę? Powiem Wam za chwilę, jakie można w tej sprawie kroki podjąć. Pierwszym krokiem, jaki należy zrobić w tej kwestii, jeżeli nie otrzymujecie wynagrodzenia za swoją pracę, to jest złożenie pisma, złożenie pozwu do sądu o wypłatę należnego wynagrodzenia. Jednak nie jest to takie proste, bo musicie wiedzieć o tym, że aby złożyć takie pismo do sądu, musicie się czymś wspomóc w tym właśnie piśmie procesowym. Niezbędni są tutaj świadkowie. Dwoje, troje, nawet czworo świadków, którzy potwierdzą, że w tym miejscu pracowaliście, że wykonywaliście dane, powiedzmy tam, no daną pracę. Że wykonywaliście tą daną pracę, że ci świadkowie to potwierdzą. Co następnie? Następną rzeczą są dokumenty, listy obecności,
Wolny poniedziałek to jest to. Ktoś chce to wprowadzić na stałe, co?
listy obecności.
Chyba nikt by nie protestował. Kygo i Imagine Dragons, Born to be Na dobry tydzień zaczyna się jutro, w związku z tym jutro wracamy do naszej loterii Trzy Torty.
Już Wam mówię, co można zrobić.
A teraz uwaga, uzbierała nam się
Dokumenty, listy obecności, umowa o pracę, podobne dokumenty.
15 tysięcy do
Jako dowód mogą posłużyć również SMS-y, jakie będziecie pisać ze swoim szefem, bo i takie przypadki się zdarzają, że co wam napisze, dlaczego nie wypłacił wam tego odszkodowania. Nagrania rozmów z pracodawcą, jak również z pracownikami, które będą potwierdzały, że w danej firmie pracowaliście. Następnym krokiem jest zgłoszenie do Państwowej Inspekcji Pracy takiego problemu. Zgodnie z ustawą o Państwowej Inspekcji Pracy ma ona prawo kontrolne w stosunku do pracodawców. Zgodnie z treścią artykułu 33 o Państwowej Inspekcji Pracy, to w wyniku kontroli inspektor pracy ma obowiązek wydać decyzję Nakazującą pracodawcy wypłacenie należnego odszkodowania, jak i innych świadczeń przysługujących pracownikowi. Nakazy w tych sprawach podlegają natychmiastowemu wykonaniu. Podaję Wam telefon do Państwowej Inspekcji Pracy. Główny Inspektor Pracy. Numer telefonu 22 391 82 15. Powtarzam. 22 391 82 15. Możecie również skorzystać z czegoś takiego jak Krajowe Biuro Bezpłatnych Porad Prawnych, bo może nie wszyscy wiecie, że takie coś właśnie istnieje. Krajowe Biuro Bezpłatnych Porad Prawnych. Numer znajdziecie sobie w internecie. Proszę Państwa, w to piękne jakże święto nasze narodowe 11 listopada, dzisiaj nasze narodowe wspaniałe święto niepodległości, nagrywam Wam właśnie ten odcinek, bo nie można zapominać również o tym, że są sprawy dnia codziennego, takie jak właśnie to, że duża rzesza pracodawców nie płaci swoim pracownikom wynagrodzenia za pracę. A wiem, że są ludzie, dla których 1700 czy 2000 złotych, czy też kilka wypłat, kilka tysięcy złotych może stanowić ogromny majątek i od tego zależy to, czy będą mieli co jeść, czy będą mieli co włożyć do gara, do przysłowiowego gara. Także namawiam do podjęcia tych kroków, jeżeli macie taki problem ze swoim pracodawcą. Tak jak mówię, skierowanie pozwu do sądu o zapłatę zaległości, świadkowie, którzy potwierdzą, że pracowaliście, dokumenty, listy obecności, umowa, podobne dokumenty, SMS-y i nagrania rozmów z pracodawcą, zgłoszenie do Państwowej Inspekcji Pracy, jak również w sprawach jakichś bardziej skomplikowanych można skorzystać, a nawet trzeba, z porady Krajowego Biura Bezpłatnych Porad Prawnych. Serdecznie pozdrawiam.